Dla tegorocznych maturzystów liceum w Chobrzanach sobotni wieczór i noc należały do tych wyjątkowych, niezapomnianych. A to za sprawą studniówki. Swój pierwszy dorosły bal rozpoczęli od pięknie wytańczonego poloneza. Następnie porwali swoich nauczycieli do walca, jak to jest w zwyczaju. Były też podziękowania dla kadry pedagogicznej, władz samorządowych. Studniówka to bardzo ważny element kalendarza szkolnych wydarzeń w chobrzańskim liceum. Ta placówka jest chyba ostatnią w regionie, gdzie bal odbywa się w budynku szkoły.
Dzisiaj kolejna studniówka. 80 lat obchodziliśmy w czerwcu tego roku. 80 lat studniówek w murach tej szkoły, tej jedynej wyjątkowej szkoły, która powstała w 1944 roku.
Tak, i to jest ważne i dla nauczycieli, a przede wszystkim dla uczniów, bo oni przeszli ten proces przygotowania tego balu.
Tak, tak. Przygotowywaliśmy się już kilka tygodni wstecz, uczniowie po zajęciach lekcyjnych, ale także pomiędzy świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem tutaj uczestniczyli z wychowawcą przede wszystkim, zamieniając tą zwykłą salę w salę balową.
Jasne. Mówi się, panie dyrektorze, że jaka studniówka, taka matura.
Tak.
Prawda? Z doświadczenia pan powinien wiedzieć.
I pragnę to potwierdzić, bo wszystkie studniówki do tej pory udane były i matury też bardzo wysoki poziom zdawalności.
W balu wzięły udział władze gminy Samborzec. Dla wójta Adriana Wołosa był to sentymentalny powrót, bo jest absolwentem liceum w Chobrzanach. Włodarz gminy pospieszył też z życzeniami dla studniówkowiczów. Pamięta pan tą pierwszą?
Oczywiście, że tak. 29 stycznia 2011 roku, także już za niedługo 14. rocznica. Bardzo miło wspominam. Zresztą naukę w tej szkole, a studniówkę szczególnie miło, także cieszę się, że dzisiaj jako wójt mogę wspólnie z przyszłymi maturzystami spędzić dzisiejszy wieczór na tym pierwszym balu w ich dorosłym życiu i tą piękną tradycję podtrzymać, zwłaszcza ten piękny zwyczaj, że studniówka odbywa się w murach szkoły.
I życzyć. No i tańczy pan poloneza, nie bał się pan? Musiał pan przejechać próby robić.
Nie. Tak, byliśmy wraz z zastępcą moim, byliśmy raz na próbie, także myślę, że podołamy polonezowi.
No i jeszcze tradycyjne życzenia, panie wójcie, dla studniówkowiczów.
Oczywiście za nieco ponad 100 dni matura, także życzymy, żeby zdanie było stuprocentowe, żeby nikt nie musiał poprawiać, żeby wszyscy w pierwszym terminie zdali egzaminy maturalne ustne, pisemne, co żeby im to pozwoliło na dalsze odbywanie nauki na wymarzonych uczelniach, czy już rozpoczęcie przygody z rynkiem pracy.
Nie zabrakło życzeń od Rady Gminy.
Studniówka to wieczór, którego jesteście, tak jak powiedział pan wójt, bohaterami, pisząc na kartach swojej pamięci pełną radości, beztroski i energii historię.
W imieniu całej Rady Gminy Samborzec pragnę życzyć maturzystom, ich rodzicom, pedagogom i dyrekcji oraz wszystkim uczestnikom studniówki wspaniałej, wesołej zabawy, miłych wrażeń i niezapomnianych wspomnień z tego wyjątkowego, jedynego w życiu młodych ludzi balu. Życzę wielce godnym żakom pełnego wesela, biesiadowania do piania kura i pomyślności na mającym nastąpić za 100 dni egzaminie maturalnym.
Dla rodziców tegorocznych maturzystów pierwszy dorosły bal ich pociech był ważnym wydarzeniem. Podobało się im to, że bal jest w szkole. Podkreślali dumę ze swoich dzieci. W murach szkoły to dobre rozwiązanie?
Tak, no myślę, że tak. Ja jeszcze pamiętam, ja chodziłem do Sandomierza, do Marmolady słynnej i też miałem w szkole i to było niezapomniane wrażenie i myślę, że tutaj jest tak od zawsze, że jest studniówka w murach szkolnych.
Mnie Państwo, proszę powiedzieć, przeżywacie?
Bardzo.
Jesteśmy bardzo tak.
<laughs> Stresowani, tak.
Sami mamy występ na początku i jesteśmy tym zdenerwowani, ale tak jak już wspomniałam, tak jak zawsze chyba będzie wszystko w porządku.
Tak.
<laughs>
Jesteście dumni ze swoich pociech?
Pewnie, że tak.
Tak, bardzo.
Tak, bardzo.
Teraz mamy mądrą, fajną młodzież. Nie powinniśmy narzekać na młodzież. To są fajne, odpowiedzialne, pracowite dzieci. Myślę, że tak naprawdę są pomocne dla nas i można na nich polegać. Przynajmniej ja tak mogę powiedzieć o swojej córce i myślę, że każdy rodzic o swoim dziecku też tak może powiedzieć. Nie narzekajmy.
Będziecie ich obserwować do końca, czy dacie im później swobodę?
Nie. Dzieci już są w tym wieku, że mogą mieć swoje tajemnice. <laughs> Powinny.
To pierwszy bal, taki dorosły bal.
Tak. Pierwszy.
Jak wyglądały przygotowania? Bardzo były córki zestresowane?
Tak, tak. Przygotowały ze 2 miesiące, to wszystko trwa.
Tak.
Już zebrania pierwsze tośmy mieli we wrześniu, takie organizacyjne i do ostatniej chwili, no, jeszcze wczoraj coś pracowały.
Tak.
Czyli tak pozamykane jest na ostatni guzik, jak to się mówi.
Próby poloneza, dekorację sali balowej, wybór kreacji, czyli przygotowania do balu, bardzo miło wspominają uczennice klasy czwartej Chobrzańskiego Liceum. Zapytaliśmy je również o studniówkowe tradycje, które mają gwarantować sukces na egzaminie maturalnym.
Na początku było trochę ciężko z tą całą nauką, ponieważ było nas duża ilość, a także trzeba było spójnie zagrać wszystkie kroki. Natomiast same próby przebiegały, myślę, że bardzo fajnie, ponieważ był to też moment dla nas, żebyśmy się spotkali i też zrobili coś innego niż na przykład jak wychodzenie razem na zewnątrz czy gdzieś.
Bo to było też o tyle trudne, że tańczą poloneza z wami wasi Partnerzy, nauczyciele i partnerki z zewnątrz, tak?
Nauczyciele.
Tak, dokładnie. Wszyscy z zewnątrz tańczymy, jak i osoby ze szkoły i trzeba było to wszystko zgrać. Zaczynaliśmy najpierw tańczyć w szkole razem z osobami w szkole, z młodszymi klasami, potem dopiero przyszły nasze osoby towarzyszące, które z nami ten polonez uczyły się.
Od kiedy?
Tak już z miesiąc może?
Treningi.
Tak od miesiąca, tak.
Półtora.
Mhm. Jak jesteśmy przy polonezie, to zapytam, jest trema?
Oczywiście, że jest stres, żeby na sukienkę nie nadepnąć, żeby komuś nie nadepnąć na sukienkę i żeby się nie pomylić oczywiście w krokach.
Dziewczyny, wybór kreacji przeróżny. Był z tym problem?
Oczywiście, że był.
Dla mnie nie było problemu, zauważyłam to, zakochałam się, no i musiałam ją wybrać po prostu.
Tak? A u ciebie?
No u mnie było dużo po drodze, <laughs> tak.
Jasne. Dziewczyny, czy mamy coś w zwyczajach studniówkowych, które ma przynieść szczęście?
U nas w szkole, tak. U nas w szkole właśnie jest taki zwyczaj, że ponieważ nie mamy studniówek w lokalach, tylko mamy studniówkę w swojej szkole, co jest praktykowane już od bardzo długiego czasu i również takie ubieranie sami sali to też takie jest dodatkowe, że mamy potem w głowach, że sami to zrobiliśmy, sami ubraliśmy tą studniówkę i wszystko przygotowaliśmy sami. I to też myślę, że rzadko w szkołach zdarza się, żeby uczniowie sami przygotowali całą salę do studniówki.
Jasne.
Ja odniosę się do takiego przesądu i mówi się, że nie powinno się obcinać włosów między studniówką a maturą, ponieważ włosy trzymają pamięć.
Tak.
Więc jeśli ją obetniemy, to nie będziemy pamiętać czegoś na maturze. Więc ja obcięłam wczoraj.
Mhm.
<laughs>
Jasne. Tyle z przesądów? Bo to trzeba mieć coś pożyczonego.
Jest też przesąd, trzeba mieć podwiązkę na lewej nodze na studniówce, natomiast na prawej na maturze. I też się mówią niektórzy, żeby zawiązać czerwoną nitkę na lewej ręce.
Ja to słyszałam, że jak się złapie pana dyrektora za
No i mamy to. Mamy?
Nie mam.
kolano, to się ma potem zdaną maturę. <laughs>
Tak?
To trzeba tak zrobić
Tak,
<laughs>
później.
tak, tak słyszałyśmy.
Zamierzacie?
<laughs> Zobaczymy, czy pozwoli.
Ja na pewno.
Jasne. Podczas części oficjalnej Julia Świrska, dwukrotna stypendystka prezesa Rady Ministrów, oraz jej mama i babcia otrzymały listy gratulacyjne od dyrekcji szkoły. Szampańska zabawa trwała w Chobrzanach do pierwszego piania kura. Jerzy Strzyż, STV Info.